Środek owadobójczy. Alex powiedziała, że to trucizna. Tak, odsuńcie się. Boję się. Skrzynia może pęknąć i wycieknie trucizna. Takie skrzynie nie są bardzo wytrzymałe. Po pewnym czasie to, co jest w środku, wypływa na zewnątrz. Trucizna skaża wodę i ziemię w promieniu kilkuset mil. Ten, kto ma bezpośredni kontakt z trucizną, może zakazić innych. Tworzy się okropna reakcja łańcuchowa. Jeśli zawartość tej skrzyni przedostanie się do naszego środowiska, to będzie katastrofa. Co będzie z nami? Po jakim czasie trucizna zaczyna działać? To zależy, jak dużo jej zjedliście. Pozwólcie, że się wam przyjrzę. Tak jak myślałem. Jest jeszcze za wcześnie na jakąkolwiek diagnozę. Poobserwuję was trochę. Już po nas.
Don't worry.
Nie martwcie się, oni tylko zemdleli. Już dobrze z nimi. Jeśli to nie nauczy was, że nie wolno brać rzeczy, które nie należą do was, to już nic wam nie pomoże. Dłużej tego nie wytrzymam. Jestem za młody. Nie chcę być otruty. To twoja wina. Przez twój wieczny głód zawsze wpakujemy się w jakieś kłopoty. Od teraz nie jesteśmy przyjaciółmi. Żegnaj, chudy. Dokąd pójdziesz? Nie wiem. A ty co będziesz robił? Idę się zdrzemnąć. Mogę iść z tobą? Pewnie. Augustynie, do czego służy środek owadobójczy? Ludzie go wytwarzają, żeby insekty nie niszczyły ich roślin. Niestety większość środków owadobójczych jest trująca, tak jak ten w skrzyni. Niektórzy ludzie są nieostrożni i zapominają, że trucizna nie powinna dostać się do rzek.
Our rivers.
Do you think Thin and XL got poisoned?
Myślisz, że chudy i wielki się otruli?
No, that case hasn't leaked yet.
Nie, ta skrzynia jeszcze nie przeciekła.
They're just suffering from indigestion.
Nasi przyjaciele cierpią na niestrawność.
I'm so weak.
Słabo mi.
Old man said we'd probably see more of these cases too.
Krokodyl powiedział, że takich skrzyń jest więcej.
He's right. We need to get ready for that.
Krokodyl ma rację, musimy być na to przygotowani.
We'll build a barrier to catch anything that floats this way.
Zbudujemy przeszkodę, która zatrzyma wszystko, co będzie płynęło w tę stronę.
What kind of barrier?
Like this.
Jakiego rodzaju przeszkodę?
We're going to build a long, sturdy net and stretch it across the river.
Taką jak ta. Zbudujemy długą, solidną sieć, którą rozwiesimy wzdłuż rzeki. Siatka złapie wszystkie skrzynie.
It'll catch any more cases that are out there.
W ten sposób wyłowimy je bezpiecznie i zastanowimy się, jak się ich pozbyć.
Then we can fish them out carefully and find a way to dispose of them safely. Now gather up vines and twigs and bamboo sticks.
A teraz zbierajcie pnącza, gałązki i pręty bambusa.
I think the end is near.
Czuję, że mój koniec się zbliża.
My tummy won't stop grumbling.
Cały czas burczy mi w brzuchu.
Oh, I hope they're wrong.
Mam nadzieję, że się mylili i ta ryba nie była zatruta.
About the fish being poisoned, I mean. Yeah, but I wonder when we'll know for sure.
Ciekawe, kiedy w końcu będziemy mieli pewność.
If only we hadn't eaten so much.
Żałuję, że tak dużo zjedliśmy.
Oh, no!
O nie.
I'll have to warn the others.
Muszę ostrzec resztę.
Come on, pull!
Oh!
Raz, dwa, raz, dwa.
Hold it! That fish is poisonous!
Zaczekajcie, ta ryba jest zatruta.
The two mice who ate it think they might be really sick.
Te dwie myszy, które ją jadły, są chore.
Right, yes, sure.
Nie wierzymy ci.
It's the truth, and if anyone eats a contaminated fish, he'll be poisoned too.
Nie chcesz się z nami podzielić. Mówię prawdę. Ktokolwiek zje zatrutą rybę, też będzie chory.
That's it! Excellent! Now pull on both ends!
O to chodzi, wspaniale. A teraz pociągnijcie z obu stron.
Yes!
Tak?
Yes! Oh! Oh. Oh.
You all right?
Nic ci się nie stało?
Yes, thanks.
Nie.
We're all set.
Jesteśmy gotowi.
What do we do with the first case?
Co zrobimy z pierwszą skrzynią?
We'll bury it.
Zakopiemy ją.
It's not the safest solution because it could still leak, but
To nie jest najbezpieczniejsze rozwiązanie, bo skrzynia nadal może przeciekać, ale nic
It's the best we can do.
for now, until we find a better way that's safe.
więcej nie możemy zrobić. Na razie, dopóki nie znajdziemy lepszego rozwiązania, jesteśmy bezpieczni.
I'm not sure if there's anything in my library that's good enough to make sure we do this right.
Nie jestem pewien, czy nie mam książki, żeby się upewnić, że dobrze robimy.
If there isn't, we'll just have to keep searching for the answer.
Jeśli niczego nie znajdziesz, sami będziemy musieli się o tym przekonać.
Where'd you get the books?
Skąd masz wszystkie książki?
From humans, of course.
Od ludzi.
No, no more.
O nie.
He must be having a bad dream.
Pewnie śni mu się jakiś koszmar.
Go check on him, okay?
Sprawdź, co u niego.
I don't know.
Nie wiem.
Let's take a look.
Przyjrzyjmy mu się.
So far, nothing's happened.
Na razie nic mu nie dolega.
Is this heaven?
Jesteśmy już w niebie?
<laughs> You're not out of the woods yet.
Nie wyszliście jeszcze z lasu.
Actually, they're fine.
Nic im nie jest.
Let's get Augustine's opinion.
Zobaczmy, co powie Augustyn.
I wonder if that swelling in their bellies is a bad sign.
Ciekawe, czy ich obrzmiałe brzuchy to jakiś zły znak.
If we make it, I'll never look at fish again.
Jeśli przeżyjemy, nigdy nie spojrzę nawet na rybę.
Me neither. I've learned my lesson.
Ja też nie. Dostaliśmy nauczkę.
Too.
Huh? At least we got out of working on that.
Przynajmniej nie musieliśmy pomagać przy budowie tej sieci.
There's another one.
Jest następna.
They shouldn't do that.
Nie powinni tego robić.
It's not safe.
To niebezpieczne.
We've got to tell him to stay away from this place.
Musimy im powiedzieć, żeby trzymali się z dala od tego miejsca.
Yeah, hate to lose my fish supply.
Nie chciałbym stracić moich ryb.
I'd go hungry.
Umarłbym z głodu.
There's probably enough poison in that case to destroy this area forever.
W tej skrzyni jest pewnie wystarczająco trucizny, aby zniszczyć całą okolicę.
It's not fair.
To niesprawiedliwe.
Why are humans so careless?
Jak ludzie mogą być tak nieostrożni?
Don't they know what could happen to us?
Nie wiedzą, jaką szkodę nam wyrządzają?
In a perfect world, this sort of thing wouldn't happen, Simba.
W idealnym świecie coś takiego nie miałoby miejsca, ale niestety, Simba, ludzie czasami zapominają o nas.
But unfortunately, humans forget about us sometimes.
W ten sposób niszczą cały świat.
And that's when they do permanent damage to our world.
Well, from now on, I'm going to do everything I can to make sure this doesn't happen anymore.
Od dziś zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby to się więcej nie powtórzyło. Nie pozwolę im zniszczyć naszej dżungli.
I won't let them ruin our jungle.
Uh-huh.
To wielkie zobowiązanie, Simba.
That's a big commitment, Simba. You'll need a lot of help to see that through.
Simba's young and has the courage of his convictions.
Simba jest jeszcze młody i bardzo odważny, ale czasami to nie wystarcza, żeby dotrzymać swoich zobowiązań.
But that's not always enough to keep a commitment. Will he and his friends learn how to save their precious jungle?
Czy on i jego przyjaciele nauczą się, jak ocalić dżunglę?
Join us next time and find out.
Przekonamy się o tym w następnym odcinku.